Ubrać w sukienkę, dostałaby bombę, a następnym dniem końmi byśmy go nie wypchnęli do przedszkola. I to robią ludzie dla naszego dobra, bo są od nas mądrzejsi, ode mnie i mojej żony jako rodziców moich dzieci. Ja w kraju, w którym takie rzeczy działyby się i byłyby przymusowe, nie chciałbym żyć i bardziej by mnie, by mnie to z tego kraju wypchnęło, niż kradzież, z którą się spotykam każdego dnia. I mamy nadzieję, że nasze pokolenie zwłaszcza i przede wszystkim obecni dwudziestoparo-, trzydziestoparolatkowie są ludzie, którzy zrozumieli, jak to działa. Ludzie nam obiecują dużo fajnych rzeczy. Damy wam to, damy wam tamto, będzie tego więcej, tu będzie lepiej i tak dalej. Ale koniec końców nie ma dobrego Mikołaja, nie ma krasnali, którzy wezmą na siebie te kwity, wezmą na siebie rachunek za ten syf. I to my zapłacimy za orliki, za stadiony narodowe, za bardzo drogie, chociaż fajne autostrady. To my zapłacimy tych trzydzieści sześć złotych więcej emerytur, bo nie ma nikogo innego, który miałby to robić. Nasz pomysł jako nowej prawicy na Polskę to jest więcej wolności, więcej odpowiedzialności, mniej podatków, mniej urzędników, mniej biurokracji. I przy różnych wadach, których my mamy, przy różnych wadach, które ma Janusz Korwin-Mikke, to niech z was podniesie rękę ten, kto wierzy, że on kiedykolwiek zagłosowałby za podniesieniem podatków. Albo za zatrudnieniem stu pięćdziesięciu tysięcy urzędników. Albo za tym, żeby mój syn musiał chodzić w sukience. E, no, naprawdę, przy różnych rzeczach, z których się z prezesem nie zgadzam, z którymi my się wewnętrznie nie zgadzamy, spieramy, są pewne rzeczy u nas sztywne i pewne, że Donald Tusk, który kiedyś wierzył w niskie i proste podatki, zobaczył, jak to działa od wewnątrz i przestał w to wierzyć, bo zobaczył, że da się wygrywać wybory, nie robiąc żadnych reform i mając i stosując filozofię głównej bohaterki Przeminęło z wiatrem. Oglądaliście kiedyś ten film? Ja go nienawidziłem jako dziecko, bo co święta leciał i co święta on był strasznie długi, z ponad trzy godziny. Później zaczęli go dzielić reklamami na trzy albo cztery części, i, yy, a moja rodzina zawsze go oglądała. A ja nienawidziłem tej głównej bohaterki, jej filozofii życiowej, bo ona, nie wiem czy pamiętacie, ona się, jak ona się nazywała?
Scarlett.
Jak?
Scarlett.
Scarlett O'Hara, tak? I to ona miała ten dom Tara, tak, tak się to, to nazywało, no mniejsza o to. Scarlett O'Hara miała taką filozofię, a pomyślę o tym jutro. Cokolwiek by się nie działo, nie paliło, nie rozwalało, tak dalej, ona miała filozofię, a pomyślę zresztą o tym jutro, zmęczona jestem, nie? I przez dwadzieścia pięć lat mieliśmy rządy, które miały filozofię, pomyślę o tym jutro. Na początku lat dziewięćdziesiątych moje środowisko Unii Polityki Realnej powiedziało, że pobór do wojska to niewolnictwo, z niewolnika nie ma pracownika, a tym bardziej nie ma żołnierza i z armii poborowej postkomunistycznej nic dobrego nie będzie. I był postulat zniesienia poboru i stworzenia profesjonalnej, dobrej armii zawodowej, uzupełnionej o ochotników, którzy chcą działać w obronie terytorialnej, chcą strzelać, chcą mieć zdolności obronne, ale ochotników.
I ten postulat, jak wiele naszych postulatów, został zrealizowany w połowie. Zlikwidowano pobór, a nie stworzono nigdy profesjonalnej armii zawodowej i my teraz w sytuacji realnego, poważnego zagrożenia, a takie oceniają nie tylko polscy obywatele, bo ja po raz pierwszy w moim życiu mam poczucie, że wojna jest możliwa, że wojna może się wydarzyć, że to nie są jakieś tam kocopały nawiedzonych typów, e, mówienie o wojnie, tylko coś, co się może realnie wydarzyć. A tak samo strategzy NATO uważają, robiąc realokację ciężkiego sprzętu z różnych regionów NATO do Norwegii, bądź powołując szpice i kierownictwo wojsk NATO w województwie zachodniopomorskim. To są konkretne działania sztabowe, operacyjne, które pokazują, hmm, jednak coś się może dziać. I my w ten moment wchodzimy z najbardziej rozbrojonym społeczeństwem w Europie. Mamy sto czterdzieste drugie miejsce na świecie pod względem liczby y, do, broni dostępnych na, na tysiąc dorosłych obywateli. W Unii Europejskiej wszyscy, wszyscy nasi sąsiedzi mają broni więcej albo kilka razy więcej. I potrafią jej używać. Znowuż, najlepsi są w tym w Europie Szwajcarzy, tak? Najbardziej uzbrojony kraj na świecie. Liczba sztuk broni łącznie z bronią maszynową na liczbę dorosłych mieszkańców. Czy słyszeliście, żeby tam była jakaś dewastacyjna e, ilość, czy w ogóle zauważalna ilość zabójstw popełnianych z bronią palną? Nie. Nie ma. Tak samo jak nie słyszeliście nigdy o tym, że w Polsce, albo prawie nigdy, że miały miejsce w ostatnich latach przestępstwa z bronią czarnoprochową palną, a broń czarnoprochowa bez pozwolenia może być przez każdego z was posiadana. A to jest broń, z której naprawdę, jak oglądacie westerny, jeżeli widzieliście kiedyś taką postać jak Winnetou, e, Old Shatterhand i tak dalej, to to ludzie się zabijali właśnie z takiej broni i to była broń, która była powszechnie stosowana sto lat temu, w niektórych mie- miejscach jeszcze kilkadziesiąt lat temu. Ta broń, jej, jak rozmawiałem ze sprzedawcami, dystrybutorami, w trakcie ostatnich kilku lat sprzedali pięćset tysięcy sztuk. I nie ma żadnej związanej z tym przestępczości. Jednocześnie komendy wojewódzkie policji, Komenda Główna Policji doprowadziły do tego, że przy relatywnie liberalnym prawie dotyczącym dostępu do broni najtrudniej w Europie było ją dostać. W zeszłym roku w Polsce były Mistrzostwa Europy Niepełnosprawnych w strzelaniu. Wiecie, które miejsce zajęli Polacy? Żadne. Bo mogli siedzieć tylko na trybunach. Bo w Polsce niepełnosprawny nie może dostać pozwolenia na broń. Jeżeli jesteś myśliwym, masz sztucer, strzelasz od kilkudziesięciu lat i na polowaniu wpadniesz we wnyki i potem amputują ci stopę, to jesteś niepełnosprawnym i tracisz pozwolenie na broń.
Jeżeli jesteś głuchoniemym, to masz, nie możesz mieć pozwolenia na broń, ale jak idziesz na strzelnicę, to dostajesz takie wygłuszenie na uszy, że słyszysz tyle, co głuchoniemy. I takich absurdów moglibyśmy mnożyć, że jesteśmy krajem policyjnym, urzędniczym, krajem, w którym przebijają się przez lata bardzo podstawowe i oczywiste argumenty i postulaty. Wczoraj wieczorem po expose w wiadomościach oglądałem e, dramat rodziny e, zniszczonej przez jarzębinę. Wiecie, o co chodzi? Facet wyciął... E, nie, nie chodzi o zespół Jarzębina i Euro, Koko, Koko, Eurospoko bynajmniej. Chodzi o faceta, który miał u siebie na e, swojej nieruchomości drzewo jarzębinę i je wyciął. Bez pozwolenia urzędnika. Za to się dostaje do trzech lat. Za wycięcie e, sąsiadowi i ukradzenie drzewa można dostać maks dwa lata. Za wycięcie własnego drzewa można dostać trzy lata na własnej działce i wielką karę, bo za to są bardzo duże opłaty za wycięcie drzewa, opłaty administracyjne. I ta rodzina nie wiedziała, jaka jest procedura. Kurde, rosła, rosła, wyrosła za dużo, cień rzucała na okna, to ją wycięli. Sprawa karna, komornik, nałożone opłaty i tak dalej. Mówią, głupia jarzębina zniszczyła naszej rodzinie życie. Takich jarzębin jest wiele. Do mnie kiedyś przyszedł na dyżur pan, który kupił działkę ze stawem i chciał powiększyć ten staw. Więc mówi, żeby być zgodnie z przepisami, to złoży pozwolenie na powiększenie stawu. Poszedł to zgłosić, w urzędzie patrzą i mówią, mówi, ale na pańskiej działce nie ma żadnego stawu. Ma pan właśnie samowolę budowlaną, kara dwieście dwadzieścia tysięcy złotych. Facet mówi, że mało zawału nie dostał. E, co? Ale ja kupiłem to z tym stawem. Proszę pana, my nie jesteśmy służbami, żeby badać, kto panu ten staw wykopał na pańskiej działce. Pan ma nielegalny staw i pan za to zapłaci. To jest Polska, z której uciekły ponad dwa miliony ludzi. Kraj, w którym ktoś miał staw, ktoś wyciął jarzębinę i tak dalej. I w kraju, w którym my będziemy mieć wpływ na władzę, to człowiek, który jest właścicielem e, danej nieruchomości, może sobie sadzić tam rzeczy, które nie przeszkadzają jego sąsiadom i wycinać rzeczy w sposób, który nadmiernie nie przeszkadza jego sąsiadom, bo to jest jego ziemia, jego, jego działka. Ja rozumiem, że w Parku Narodowym ktoś e, chce chronić jakieś pomniki przyrody, że dom Bartek jest chroniony, ale że facet na swojej działce nie może wyciąć jarzębiny bez wielkich kar i pójścia do więzienia albo chodzenia po urzędach, to jest chore. To, że w Polsce człowiek, który chce budować domek jednorodzinny, musi uzyskać dwa pozwolenia budowlane i zgromadzić dokumentację, która łącznie kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy złotych, to jest klasyczny przepis kraju, który nie może i nie będzie, nie powinien się rozwijać.
Bo w Niemczech nic nie trzeba zrobić, nie trzeba iść do żadnego urzędu. Masz projekt, jeżeli jest dom do określonej wielkości, do określonej wysokości, określonej kubaturze, to po prostu masz projekt podpisany przez architekta, idziesz do firmy budowlanej i budujesz. W Polsce w zeszłym roku siedemdziesiąt tysięcy wydano ponad pozwoleń budowlanych na budowę domków jednorodzinnych. Razy dwadzieścia pięć tysięcy to jest ile? Grubo ponad miliard złotych zmarnowany, tak? Półtora miliarda, tak? Do tego, jak mi powiedział jeden znajomy burmistrz, mówi, no wiesz, i to wszystko bez łapówek. Bo przychodzi do nas taki człowiek i mówi, kiedy będzie decyzja, pani Krysia mówi, nie wiem, pan przyjdzie za tydzień albo dwa, mamy kupę roboty. No ale on mówi, pani Krysiu, za tydzień, dwa jest wiosna. Jak nie zacznę za chwilę robót, to ich nie skończę przed zimą, a w Polsce zima nie jest tak lekka jak w Irlandii czy we Włoszech e, i tak dalej, no to będę miał rok w plecy. To nie moja sprawa, mamy kupę roboty, pan widzi jak jest, jestem zarobiona. No pani Krysiu, ale może by coś ustalili? Nie wiem, nie wiem, no proszę pana, no nie wiem, ale tu mam pani Krysiu taką tamten, no i się zaczyna dialog społeczny i tak zwana, jak się pojawia wdzięczność terenu i dialog społeczny, to się kończy sprawiedliwość, zaczyna się sprawiedliwość społeczna i jakoś to będzie. Ostatnio mi znajomy opowiadał, jak się załatwia w Polsce paszporty, to mówił, żelazna zasada nie pisać podań. Bo jak piszesz podanie, bo to przestanie być domeną pani Krysi, która wszystko załatwia od ręki, tylko wpada do kierownika, do którego dojście jest trudniejsze, dłużej, więcej kosztuje. A jak nie pisałeś podania, tylko widziałeś kogoś, kto ma deal z panią Krysią, kto do niej tą przysłowiową kawę z kopertą zaniesie, to jesteś w stanie paszport w parę godzin załatwić, bylebyś nie pisał podania. To mi opowiadał kolega, który naprawdę wie, wie, wie co mówi. Jest geniuszem prawa administracyjnego w praktyce i ma firmę doradztwo consulting, jak dać sobie radę w urzędzie. Zna polskie i mówi, chłopie, rzeźbię w błocie, żeby nie powiedzieć inaczej, użył innego wyrazu, ale błoto jest pod najbardziej podobnej konsystencji. I mówi, e, rzeźbię w błocie, dobrze i godnie z tego żyję, chociaż wolałbym robić coś konstruktywnego, ale to nie jest tak opłacalne. I w takim kraju, w kraju, w którym wielu ludzi jest przekonanych, że uczciwie, bez układów, bez pleców nie da się specjalnie dużo zrobić. Czasami się udaje. Powiedzmy sobie, że znamy takich ludzi, którym się udało, bo nie wiedzieli, że trzeba kogoś o coś pytać, zrobili to po swojemu i tak dalej i dali sobie radę. Mam takiego kumpla legalistę. Kumpla to za dużo powiedziane, ma czarną, jest na czarnej liście. Rysiek, o tobie mowa. Eee, Rysiek jest prawnikiem młodym. Nie, nie ma tu Ryśka, to może się nagrywa, to Rysiek, jak to będzie oglądał, niech pamięta, że ja pamiętam. Ale Rysiek jako młody prawnik chciał otworzyć kebab.
Chciał otworzyć kebab. Jak to młody prawnik, bałwan, rozpoczął od czytania przepisów. I udowodnił nam, napisał duże memorandum, że w Polsce nie da się legalnie otworzyć kebabu. Ma świetnie to rozpisane, w Polsce wszystkie kebaby są nielegalne i każdy łamie jakieś przepisy. Bo nie da się tak zrobić dobrego kebabu zgodnie z przepisami takimi, owakimi i innymi. To jest jak ten biedny Roman Kluska, który rok temu mi opowiadał o swojej bohaterskiej walce o owczarnię. Żeby otworzyć owczarnię, czyli tak kontrowersyjny biznes, w tak kontrowersyjnym miejscu jak okolice Nowego Sącza, to pan Kluska musiał dostać trzydzieści siedem czy trzydzieści osiem decyzji, łącznie z zaświadczeniem z Sejmiku Wojewódzkiego Województwa Małopolskiego, że owczarnia nie leży na terenach na, istotnych dla strategicznych gospoda- gospodarczo interesów województwa. Ale mówi, wie pan, trochę mnie ludzie znają, już swoje przeżyłem z urzędami, urzędnikami, z państwem polskim, generalnie większych problemów nie robili, ale prawnicy swoje zarobili. Ale później jeszcze przyszła pani z Sanepidu i mówi, i, i to trochę nim zahuśtało, bo pani z Sanepidu stwierdziła, że e, mleko kozie zawiera tłuszcz, czyli środek łatwopalny, więc jest łatwopalne i kazała mu kilkanaście sztuk drzwi ogniotrwałych zainstalować po, e, i system e, przeciwpożarowy za czterysta kilkadziesiąt tysięcy złotych. Mówię, w tak groźnym miejscu jak owczarnia. czterysta ponad mili- tysięcy zapakowanych w system Peposz, e, bo przyszła sobie Dziunia z Sanepidu i powiedziała, że nie, ona inaczej nie zrobi odbioru owczarni. I tu nie będzie, te owce nie będą mogli tu mieszkać, nie? E, bo wiadomo, że płonące owce to jest marzenie Romana Kluski, biegające po halach i tak dalej, nie? Że on tylko marzy o tym, żeby to kozie mleko zapłonęło, zamiast e, robić niskotłuszczowy i, jak on twierdzi, e, rak, e, ten antyrakowy e, ser. I to była odpowiedź na pytanie, dlaczego, panie Romanie, dlaczego ten pański ser jest tak cholernie drogi? <laughs> A kto mi sfinansuje mój system Peposz? Mój klient, polski obywatel, albo w pensji pracownika. No, tyle wydałem na infrastrukturę, tyle wydałem e, kapitału na stworzenie miejsca pracy, no to jak ja mam dobrze zapłacić pracownikowi, tak? Ja